Witam, witam wszystkich. Sorki za choinkę, odbija się w przedniej szybie. Wszystkiego najlepszego. Życzę Wam dużo zdrowia w te święta. Dzisiaj mamy Wigilię, także zaraz będzie karmienie i rozmawianie z rybkami. Mój bojownik troszkę sobie poszczępił górną płetwę, nie wiem od czego. Gdzieś tam pewnie pływał. Nie wiadomo gdzie. No, ale mu się odrośnie. Wodę teraz poprawiałem właśnie roślinkę, troszeczkę ją zburzyłem. Niepotrzebnie, no ale no chciałem, żeby lepiej to wyglądało do zdjęcia. Do zdjęcia, raczej do filmiku. Oglądam kreweteczki. To jest chyba samica, bo ma taką białą pręgę u góry, a samce chyba tego nie mają. Tak mi się wydaje. O, tutaj jest samiec. Krewetki, Amano, samiec, samica. Pasowałoby tu trochę soli i wtedy może by były jakieś młode larwy, ale niekoniecznie. Może mówię, tak jak mówię, założę może jakąś hodowlę krewetek na tysiąc subskrybentów. Ślimaków. Tutaj Helenek troszkę mi się tutaj narozmnażało. No i dobrze, bo wybiły mi rozdętki. Tutaj jest jeden. O, widzicie? Jeden, drugi. Idziemy w tym kierunku. Tu są jakieś mniejsze. O, są jakieś mniejsze. No i gdzieś tam przesiadują na żwirku. Może jak się tak przypatrzycie, to pewnie można ich więcej zauważyć. No ale ja tylko dzisiaj się włączam. Chciałem Wam pokazać akwarium, jak, jak wygląda teraz z korzeniem. Pięknie, ładnie. No i złożyć życzenia świąteczne, żebyście się nie najedli za bardzo. O, tam są helenki, dwie widzę w żwirku. No jest tego trochę. Nie najedli za dużo, bo ja wiem, że to jest ciężko zejść z sofy później, jak się tak człowiek naje. No i wszystkim akwarystom a życzę miłego, miłego wieczorku przy akwarium i rozmowy z rybkami. Dzięki, do zobaczenia, na razie.